No cześć, misiaczku. W tym odcinku pokażę Ci podstawy. No to jeśli macie tego CapCuta już pobranego i to jest o montowaniu, więc nie będę tak pokazywał, jak to się pobiera, to no musicie sobie sprawdzić gdzie indziej. I wchodzicie w to, jak już wszystko robicie. Tutaj jeśli macie swoje jakieś projekty, no to jak zaczęliście to, no to klikacie w projekt i macie to samo, tylko że z tym, co już zrobiliście tutaj, co nie? No i jest. Mam tutaj jakieś rzeczy, co nie? Znaczy nie mam żadnych rzeczy, jest pusto. I teraz, jeśli chcemy coś zimportować, jakiś film, no to załóżmy, że ja chcę sobie jakiś, na przykład ten, z BeamNG Drive, takiej gry. No i przerzucam sobie go tu. Tu mi się pokazuje, tutaj można sobie zwiększać rzeczy, zmniejszać. Ja to mogę powiększyć, żebyście widzieli. O. No i tutaj macie to. Macie pasek, pod którym możecie przewijać. No i tutaj przybliżę. Znaczy, no. Tutaj macie taki paseczek i możecie albo zwiększyć, albo zmniejszyć głośność. Przecinanie. Chcę, żeby film zaczął się od tego momentu. No to jak chcę, żeby zaczął się od tego momentu, muszę tym tutaj, no tym suwakiem przejechać na moment, w którym chcę zakończyć, znaczy przeciąć ten film. I tutaj mam takie, no tutaj mam trzy rzeczy, które są potrzebne do przecinania. I jeśli kliknę tutaj, to patrzcie, co się dzieje. Klikam i tutaj już jest to przedzielone, znaczy podzielone, no. I jeśli nie chcę, żeby tego było, tego momentu, którego, no nie chcę, żeby po prostu tego było, to klikam prawym przyciskiem myszy i usuń. Albo jeśli też chcę, nie, znaczy, że jeśli, no to jest wolniejsze trochę, no bo na przykład chcę, żeby zaczął się odtąd film, to mogę jeszcze kliknąć to. Jeśli kliknę to, to wszystko, co jest tutaj, zniknie.
Zniknęło. Jeśli kliknę to, to wszystko zniknie po prawej. Czyli patrzcie, od początku do prawej. No i cały film mi usunęło. Powiększanie paska. Jeśli chcemy, jakby, żeby bardziej jakieś minimalistyczne milisekundy coś powklejać, powcinać, to tutaj mamy taki pasek, w którym możemy powiększać to lub zmniejszać. Dodawanie tekstu. Jeśli chcę dodać tekst, klikam tutaj w zakładkę tekst, domyślny tekst, tekst. Przenoszę to tutaj i ja to sobie powiększę. Mogę to przedłużyć. O, tutaj na przykład też mogę to dać. To nie musi być tylko tam. Mogę to tutaj dać, wszędzie mogę dać. I tutaj wpisuję tekst. Na przykład zostaw suba. Jeśli mam to już, to ten tekst powinien się w tym momencie pojawić. Patrz, ja tak przewijam i na przykład tu. No i leci, leci, leci. O, przewinę tak jeszcze. O, no stąd. No i leci, leci, leci. I jest na ekranie pojawia się zostaw suba. I teraz to można sobie przenosić. Tutaj się obkręca. To. Tutaj jest takie coś. I tu można przedłużyć, skrócić. Wszystko można. Tutaj ma się czcionki. Tutaj jest czcionka i tutaj się wybiera. Ja nie mam niestety, niestety wersji Pro, więc nie mogę. Jeśli chcecie tą czcionkę, żeby była inaczej, zjeżdżacie sobie tutaj. Jak macie tą, no i tekst, no i tutaj macie po prawo. Przewijacie trochę na dół i tutaj macie czcionki. Znaczy, no takie te. I na przykład ta czcionka. No, nieładna jest. O ta, no. Ta jest na przykład ładna. Jak usunąć logo CapCut? Jeśli montujecie w CapCucie, ale nie chcecie mieć takiego napisu CapCut tutaj po prawej czy po lewej, to po prostu musicie się zalogować. Po prostu ja się zalogowałem, nie mam napisu. Green screen. Jeśli chcecie te zielone, te green screen, zielone tło, jak to nazywacie sobie, to musicie sobie wejść i ja wam dałem dałem wam paczkę moją i wchodzicie sobie tam, gdzie sobie ją zapisaliście. Ja ją mam na przykład na pulpicie. No i wchodzę sobie w nią. No i mam tą całą paczkę, tutaj mam wszystkie rzeczy. No i green screen sobie wchodzę. Green screen, V2, green screen, no green screen, no jeden. No i chcę na przykład Co tam chcę? Telefon. O. Chcę telefon. To przenoszę to nie tutaj, nie na tekst, bo się takie coś pokazuje. Przenoszę sobie to nad tekst. Tutaj. Mam tutaj już film. Jestem na tym etapie filmu. To pojawia się to. Tylko jak zrobić, żeby film był na tym telefonie? Proste. Jeśli chcecie, żeby tutaj był obraz, wchodzicie sobie tutaj, media, żeby było... Znaczy to nie ma znaczenia, gdzie w tym czymś jesteście. Tego nie będziecie potrzebować do tego zielonego tła. Wystarczy, że sobie wejdziecie tutaj, film i będziecie mieli pewnie podstawy. A jak macie film, to jest tutaj wycinanie. Wchodzicie sobie w to i tutaj macie chroma key. No i włączacie, klikacie to i o, i takie coś. No i tutaj będziecie mieli, żeby wybrać kolor, o, i żeby na przykład nie było tego zielonego, no na tyle załóżmy. No i macie tutaj to. Macie sobie tego BeamNG Drive'a, tą grę. No i za chwilę powinno być to na telefonie. Patrzcie, macie, macie, macie. I macie teraz tego na telefonie. Troszkę się to baguje, bo to jest, no telefon to jest, więc no czasami to nie za dobrze działa. Na przykład weźmy sobie coś innego, żeby pokazać wam, że to działa. Na przykład, o, pieniądze spadające. No i schodzę sobie tutaj, daję sobie to tu. I znów chroma key. O, tutaj. No i dajecie sobie. No i tutaj sobie zmieniacie siłę. No, na przykład takie coś. O. No i spadają wam pieniądze. No i tutaj macie to do skracania. Możecie sobie to skrócić, żeby tylko przez chwilę. Różne są naprawdę efekty w tej paczce i naprawdę, no polecam. Wstawki. Macie paczkę i wchodzicie sobie w wstawki albo wstawki V2. Ja polecam wstawki, bo są po prostu fajniejsze, lepsze. No i załóżmy, że wejdziemy sobie i weźmiemy to. Klikam to, podział. Tutaj, jak chcę tutaj, żeby wstawić. No i to biorę sobie, chwytam i wsadzam tu. I chcę, żeby było w tym miejscu, no to tu sobie wsadzam.
No i tu też można... Był dźwięk, więc tu też można regulować ten dźwięk. Szybkość. Klikam sobie w to, żeby było na przykład takie. No i teraz jest normalnie szybkie. A jeśli chcę, żeby było na przykład wolniejsze, to daję sobie takie coś. No i teraz jest wolniejsze. Zacina się to trochę. No bo jest wolniejsze, są poklatkowo. Jeśli chcę, żeby było naprawdę, naprawdę szybkie, to przesuwam na przykład do przodu. No i co? No i jest naprawdę szybko. Więc to by było na tyle. Dziękuję Wam za oglądanie.